Witam wszystkich w kolejnej mojej serii Gothic dwa. No dobra, y, nareszcie zaczynamy Gothica dwa. Z tego powodu jestem bardzo zadowolony, ponieważ ma najlepszą jak dla mnie fabułę. No tak, dodatek zrobię dużo, dużo później. No, ponieważ to nie ma sensu, że najpierw nagram Gothic dwa, a po tej serii nagram Gothic dwa Noc Kruka. Nie. Nagram to dopiero po, nie wiem, Gothicu trójce albo Risenie. Zobaczymy jeszcze. No dobra, ale mniejsza o to. Filmiku raczej chyba nie będzie. Zobaczymy. Jak nie będzie, to przewinę to. Nie, jest filmik, dobra, to oglądajcie.
Jeden człowiek odmienił losy wielu setek, ale zapłacił za to wysoką cenę. Pokonał śniącego i zniszczył barierę. Ale gdy innym więźniom udało się uciec, on pozostał pogrzebany pod ziemią. To ja wysłałem go do walki ze śniącym. To ja sprowadzę go teraz z powrotem. Jest słaby i wiele zapomniał, ale żyje. Powrócił.
No dobra, skończyło się nasze intro.
Nareszcie. Próbuję cię tu sprowadzić od wielu dni.
Czuję się, jakbym przez trzy tygodnie leżał przygnieciony ciężkimi głazami.
Bo tak właśnie było. Tylko magiczna aura twojego pancerza utrzymała cię przy życiu. Ale dość tej rozmowy.
Wkrótce odzyskasz siły.
Mam na to wystarczająco dużo czasu. W końcu zwyciężyłem. Śniący został...
Wygnany z naszego świata. Przepędziłeś go, to prawda, ale powstrzymanie nadciągającej wojny nie leży już w naszej mocy.
Mówisz o wojnie z orkami?
Mówię o istotach znacznie potężniejszych od orków. Swym ostatnim krzykiem rozpaczy śniący przywołał potężną armię zła. Był to wyraźny rozkaz dla wszystkich istot ciemności. Jego ostatni rozkaz brzmiał: przybywajcie. I przybyły wszystkie, nawet smoki.
Smoki!
Tak, nawet te potężne, prastare istoty. Smoki zebrały wokół siebie liczną armię służących im istot.
Gdzie jest teraz ta armia?
Zaległa obozem całkiem blisko stąd, w górniczej dolinie, niedaleko Khorinis. Zostało nam niewiele czasu.
No tak, co możemy zrobić?
Co możemy zrobić?
Tym razem sami sobie nie poradzimy. W walce ze smokami może nam pomóc tylko moc Innosa. W pobliskim mieście Khorinis stacjonuje oddział paladynów. W ich posiadaniu znajduje się pewien potężny artefakt. Nazywają go Okiem Innosa. Musisz koniecznie zdobyć to oko. Ostrzeż paladynów o smokach i za wszelką cenę przekonaj ich dowódcę, by nam pomógł.
Hmm, czym dokładnie jest to Innosa? No dobra, to ja zaraz wam wyjaśnię.
Bo to jest oko.
Skąd? Zau...
Hmm, jak dostać się do...
Jak się dostać do miasta?
Idź po prostu w dół ścieżki prowadzącej od drzwi mojej wieży. Tylko uważaj. Droga do miasta najeżona jest niebezpieczeństwami.
Potrzebuję broni.
Mogę ci dać tylko to, co znajdziesz w mojej wieży. Rozejrzyj się tu trochę.
Wyruszę w drogę najszybciej, jak się da.
Świetnie. Odko-
No i mamy pierwszy rozdział, zagrożenie. Okej. Na początek czyka, czytamy te regały, zanim dostajemy doświadczenie. Najprostszy sposób, żeby odgonić Xardasa, to z piąchy.
Hej, uważaj!
On nam nic nie zrobi, dopiero jak drugi raz go walniemy. Ciekawe, jakiego on czaru używa. Snu? Chyba snu. Nie no, trochę dziwne, że snem chce mnie zastraszyć. Dobra, tu mam naszą pierwszą broń, lagę. Powiem, że dawno nie grałem w Gothica. Dwójkę oczywiście, ale znam chyba wszystkie sekrety, które tu są, więc możecie mnie pytać, o co chcecie, a ja postaram się wam na to odpowiedzieć. Dobra, szybko zbieramy i idziemy dalej. W tym odcinku dużo raczej nie zrobimy, bo już niedawno zacząłem te wszystkie rozmowy, już pięć minut minęło, a jak wiecie, moje odcinki są do dwudziestu minut, zazwyczaj to siedemnaście szesnaście.
No dobra, o samym Gothicu. Fabułą w grze jest ym, właśnie smoki. Trzeba pokonać wszystkie smoki, ich jest czterech, są one w Górniczej Dolinie. Do Górniczej Doliny pójdziemy w drugim rozdziale. Zazwyczaj trochę się zmieniła oczywiście. Chociaż powiem, że trochę tam przypomina z Gothica jedynki. No dobra. Jeszcze regał. Tak, nie wiem, po której stronie grać. I wy mi możecie powiedzieć, po której stronie mam grać. Czy to będzie Straż Miejska, yy, no, czy to będą najemnicy lub magowie ognia. Tu magowie ognia mają własną gildię, więc od samego początku można uczyć się magii samej. Nie to co w Gothicu jedynce, jak mi się coś popieprzyło, to yy, dopiero w czwartym rozdziale zostałem magiem, a to już nie jest opłacalne, bo czwarty rozdział to mało tam było do zrobienia. No dobra, ale tu będzie oczywiście lepiej. Gothic dwa to chyba jest no moja ulubiona część. To znaczy nie ulubiona, ale ma najlepszą fabułę, jak z początku powiedziałem. Najlepsza to dla mnie jest Gothic trójka, jest mocno rozbudowana. Tylko fabułę ma słabo, przyznam. Dobra. Kuferek. Zwoje na początku będą przydatne, tutaj nic nie ma. Ponieważ yy, na początku niektóre stworzenia będą mocne dosyć. Z miecza no niestety nie dam rady. Okej, zerknę, ile już nagrywam, oczywiście siedem minut. Mam ciemny grzybek. Jak zbierzemy, nie wiem ile tam grzybków zjemy oczywiście, yy, to dostaniemy premię do many. A jak zjemy wystarczającą ilość jabłek, to dostaniemy premię do życia. Mana nam się przyda, jak będziemy magami, ale to wy zadecydujecie. Ja mogę być kimkolwiek. Magiem oczywiście gram raz, ale mogę spróbować i drugi. Dobra, laga ucieka nam, ale my ją złapiemy. Okej. Mamy rośliny lecznicze. Tu chyba korzeń leczniczy. No. No, kurde. Tutaj mamy łuk i miksturkę, zwoje. Dobra, łuk się nam przyda. To nawet bardzo się przyda. Bo na początku będą dość wkurzające zwierzęta, takie jak krwiopijce czy gobliny, a z nimi nie lubię walczyć, więc łuk będzie dobrym wyborem. No tak, to idziemy. Tutaj goblinek będzie. Zamierzam skończyć Gothica dwa z jak największym levelem.
W walce też jestem niezły w Gothicu dwójce.
Niczego tu nie znajdę.
Dobrze ją pamiętam. Więc tak jak mówiłem, pytajcie mnie jak chcecie, ja mogę odpowiedzieć na raczej wszystkie pytania, co związane jest z Gothiciem i właśnie tajemnicami, jaskiniami i tak dalej. Dobra, zapiszemy Lares. No. Wyciągamy naszą lagę i lecimy. Są trzy gobliny, czyli trudno będzie, bo one nas otoczą pewnie. Jak to gobliny. O, a nie razu jeszcze mnie nie trafiła żadna. Wow, uciekamy. Dobra. Spróbuję ani razu nie dać się trafić. No, tak trafiło mnie. Yeah! Raz nas trafili, no ludzie. Zazwyczaj to nawet przegrywam w tym momencie.
Nic tu nie ma. Nie ma czego plądrować.
Pewnie yy, z tymi goblinami ciężko jest walczyć, jak jest ich dużo. No tak. A może powiem coś wam o nowych stworzeniach. Są tutaj nowi, to są polne bestie, które na początku mogą sprawiać dużo problemów, a my je tutaj właśnie w tej jaskini znajdziemy. Dobra, yy, musimy zwoje przygotować na te polne bestie. Jednego spróbujemy może wykończyć z, yy, normalnie z lagi. Nie wiem, czy oczywiście dam radę, bo te bestie mają dość duży damage. To może być kłopotliwe. No dobra, idziemy. Z Gothica dwójki mogę zrobić półgodzinny odcinek, nie wiem ile ich będzie w całej serii, bo nienawidzę, jak się wrzuca. Dobra. Ym, ciemne grzybki są. Hmm, jest jeden. Nie, są dwa chyba. Tak, dwa. Dobra. Zapiszę grę i spróbuję lagą go pokonać, tą polną bestię. To są tylko młode, bo dorosłe są o wiele bardziej niebezpieczniejsze. Uuu, słabo idzie. Uuu, nieźle nam poszło. No, nieźle nam poszło. Myślałem, że mnie zabije, a raz mnie chyba tylko trafiła, a może i to nie raz. Nie wiem, bo życia mam, nie mam do końca. A nie, bo mnie gobliny zranili. Tak, ani razu mnie nie trafiła. Więc nieźle. Okej, idziemy dalej. Yy, jeszcze luknę, ile nagrywam. jedenaście minut. Dobra, ten odcinek nie będzie długi. Dojdę tylko tutaj na dół zejdę. No i kończę odcinek. Szybko się wrzuci, bo mały czas. Może jeszcze jeden dzisiaj zdążę wrzucić, bo będę nagrywał.
Co tu wam powiedzieć? Już nie wiem nawet co. Wiecie, początki. Tu na dole jest nasz stary znajomy. Nazywa się, nie wiem kto to, chyba z obozu bractwa. A Lare! Nie, Lester. Tak, tu na dole jest Lester. Nasz ziom. Dobra. Zapiszę grę. O, jeszcze tu roślinki skradnę. Wezmę, znaczy. Dobra. Zapisuję grę. No. Dobra, widzimy się w następnym odcinku. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie mój kanał. Na razie i cześć.